Siemanko. Zostałem nominowany przez Jakuba Mrugalskiego do pokazania swoich 16 linii kodu, czyli do Code 16 Challenge. Odpisałem mu, że w sumie połączę to sobie z Hot 16 Challenge, ponieważ piszę słaby kod, nigdy nie rapowałem, więc generalnie co może pójść nie tak? No właśnie, trochę mi zeszło na przygotowanie, ale wydaje mi się, że zrobiłem to najlepiej jak umiem. Także jeśli jesteście gotowi, to możemy zaczynać. Programowanie to niełatwe zadania, technologiczne coraz trudniejsze wyzwania, między linijkami kodu orania, codziennego błędów wyszukiwania. Nawet jeśli technologia Cię zdradza, klient ze swoimi pomysłami przesadza, nawet jeśli czasem złość Cię rozsadza, rozwiązanie buga wszystko wynagradza. Jestem programistą, nie umiem rapować, z ostrym cieniem mgły nie mam ochoty konkurować, za to na konfach chcę się asymilować, a z wirusami tylko na kompie wojować. Więc zerknijmy teraz na taki fragment kodu. Taki oto kodzik generuje mnóstwo smrodu, lecz wpiszmy desktop, nie bez powodu i otwórzmy linka po naszym światłowodu. Uff. Generalnie po tym otwarciu linka trzeba tam oczywiście przekazać wpłatę, o to chodzi w tej całej akcji. Przepraszam za brak synchronu, masteringa, tempa i co tam się jeszcze robi w muzyce. Ja chciałem ze swojej strony nominować Łukasza Monkiewicza, Adama Gospodarczyka z kanału Overment oraz twórcę tej zbiórki, czyli Piotra Prądzyńskiego. To już sobie sami wybierzcie, czy do Code 16 Challenge, czy do Hot 16 Challenge, czy do obydwu. I to tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. Cześć.